czterdzieści lat Bydgoskiego Marca. Wspominamy razem z bohaterami wydarzeń. Bydgoszcz informuje. czterdzieści lat temu doszło do siłowego usunięcia oraz pobicia działaczy Solidarności podczas sesji Wojewódzkiej Rady Narodowej. Brutalna akcja odbiła się echem w całej Polsce, a bydgoski Marzec jest dziś jednym z elementów polskiej drogi do wolności.
Dziękuję Wam, bohaterowie tych wydarzeń sprzed czterdziestu lat, tym, którzy dzisiaj tu są, tych, tym, którzy dzisiaj tu nie przybyli i tym, którzy już od nas odeszli. Bez Was nie byłoby nas tutaj.
W obchodach wzięli udział prezydent R P Andrzej Duda oraz premier Mateusz Morawiecki. Wśród gości uroczystości szczególne miejsce zajęli bohaterowie wydarzeń sprzed czterdziestu lat z Janem Rulewskim na czele. To właśnie pierwszy lider bydgoskiej Solidarności był przewodnikiem podczas inauguracji wystawy wielkoformatowych zdjęć. W ramach organizowanych przez miasto obchodów na ścianie przy ulicy dziewiętnastego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku pojawiły się fotografie sprzed czterech dekad. Cały program miejskich obchodów czterdziestolecia Bydgoskiego Marca znajdziesz na bydgoszcz kropka p l.